To jest legendarne miejsce, w którym tak naprawdę ćwiczono bułę kiedyś i także miejsce jest uświęcone klasyką, a dzisiaj jest czas, kiedy można się powspinać tutaj z dziabami, potrenować przed Tatrami albo po prostu skupić się na drytoolu.
Są to bunkry stare, wysadzone, które nie mogą konkurować tak naprawdę w estetyce wspinania z prawdziwymi skałami czy górami, tak? W związku z powyższym staramy się organizować już po raz kolejny na samym początku sezonu, kiedy jesteśmy po sezonie letnim, a przed sezonem zimowym tak naprawdę, żeby ludzie z całej Polski mieli niedosyt, byli w momencie, kiedy jest niedosyt wspinania i zechcieli w ogóle przyjechać na te bunkry, które estetyczne nie są tak do końca.
Zobaczyłem zdjęcie z końcówki lat 70. Andrzeja Łąckiego, czyli słynnego aligatora, który tutaj pomykał po tych bunkrach, więc to jest bardzo takie ciekawe zdjęcie i pokazuje, że bunkry to nie jest odkrycie drytoolu, tylko bunkry to jest nawiązanie do pewnej tradycji warszawskiej. Ciekawe, że czytając Anię Czerwińską, ona opisuje też swoją przygodę, kiedy tutaj wspinając się w latach 70. albo 80. złamała sobie kompresyjnie kręgosłup. Także to, że tak powiem, no, miejsce też jest dosyć wymagające. To nie jest tylko łatwizna.
Wpadliśmy na pomysł wspólny, żeby co roku poświęcać, żeby poświęcać komuś innemu te zawody, tak? W tym roku mamy zaszczyt oddawać ten hołd Joannie Wolf Szczerba, która była prezesem naszego klubu wysokogórskiego w latach 90. i zginęła tragicznie w marcu bodajże tego roku.
W marcu tego roku.
W lawinie, tak.
Tak naprawdę Asia wspinała się głównie, zaczęła się wspinać w Krakowie i z tamtym środowiskiem była związana w latach 80. Pod koniec lat 80. Pojawiła się w Warszawie, tutaj się zaczęła wspinać również na tych bunkrach. No, bezpośrednią przyczyną wypadku była lawina, ponieważ zdarzyło się to poniżej górnej granicy lasu. Asia, która była tam z koleżanką i z kolegą, w zasadzie wychodząc, rezygnując z kontynuowania wycieczki na górę, na szczyt Kasprowego, no, postanowili po prostu uciec do Doliny Kondratowej trawersem, który wtedy im widocznie wydał się na tyle bezpieczny, żeby się tego podjąć. Przy przechodzeniu przez ten żleb spadła lawina. Czy ona została wyzwolona bezpośrednio przez narciarzy, czy nie, to ta lawina zasypała dwie osoby, jeszcze koleżankę, która została szybko odkopana, Asia dopiero po mniej więcej godzinie i to było już zdecydowanie za późno.
Drogi klasyczne to są drogi do wyceny D6. Drogi, które są nowymi drogami. Tak naprawdę nie wszystkie mają jeszcze przejścia. Dzisiaj liczymy na to na przykład, że finał będzie miał pierwsze przejście. I są to drogi o wycenie D8 oraz więcej. Droga półfinałowa jest wstępnie wyceniona na D9. Finał znajduje się w grocie w drugiej części bunkrów. Jest to około 10-12 metrów sufitu. Także nie ma jeszcze przejścia, dopiero został obity na okoliczność dzisiejszej imprezy. Liczymy, że ktoś go wciśnie, tak, z zawodników. Sędzia główny, czyli Klimas, który może tak naprawdę jest autorem projektów na dzisiejszy finał. Także wstępnie wyceniamy, że będzie miał około 10 plus, może 11 nawet wycenę. Także tutaj no, liczymy na przejście i na wycenienie po prostu tej drogi.
Moja jest! Jedzie! Do końca! Do końca, Kajman!
Even if I knew that tomorrow you could go back to your old life, I would still feel like giving myself to you and feeling right. Even if I knew that no longer you could think when we back to our time, I would still feel like giving myself to you and feeling right.
I know you're the one.
Even if the world turns into this box when it really comes true, I would still feel like, I would still feel like giving myself to you has been right. Giving myself to you has been right. Giving myself to you has been right. Giving myself to you has Even if I knew that tomorrow you could go back to your own life, I would still feel like I give myself to you and feel like. Even if I knew in the end your heart was not the color your soul, I would still feel like I give myself to you and feel like. Even if the words I seem to be spoke, someone everything can stop. I still feel like, I still feel like giving myself to you has been right. Giving myself to you has been right. Giving myself to you has been right. Giving myself to you has been right.
Dzięki temu gościowi w ogóle ta impreza istnieje, także Szpeju, trzymaj się.
Wiem, że się miziacie, jest fajnie, rajdołek, ale jak zwalniasz drogę, to przynajmniej załatw, żeby ktoś tam
Jest tutaj.
A był załatwiony,
był.
Był Robert.
był załatwiony, był załatwiony.
No nie ma nikogo. Nie było tak, że wiesz, wszyscy zrobili wszystkie drogi, a ostatnia osoba nie wiesz.
Chodź. Ale chodź, udzielisz wywiadu teraz.
Nie, to już powiedziałeś.
When we kiss, I know
Ale czekaj, był tutaj kiedyś.
Główny organizator. No był, no i mi przyszedł i wcisnął.
No dobra, nie będziemy się teraz spuszczać.